Spędźcie popołudnie ze mną. Hejo i zapraszam na mój pierwszy filmik na YouTubie. Jak coś, to jest szesnasta. Za godzinę mam trening, ale czas pomalować ten paznokieć. Sobie uczyć się angielskiego, niestety. Coś mi z tym nie idzie, więc musimy się przygotować na trening. Ja nie umiem się przyzwyczaić e, nagrywania tak. Ostatnio mi się to skończyło. To jest mój ulubiony e, płyn micelarny i mi się skończył, więc no nie mam pojęcia, jak dzisiaj ściągnę sobie makijaż, więc muszę iść na shopping i sobie kupić tą wielką wersję tego. Tylko ten spray i on mega fajnie mi nawilża twarz, więc uwielbiam go używać. Muszę zmazać lekko make-up, bo nałożyłam sobie rano płyn micelarny, którego nienawidzę. On mnie tak szczypie, że no help. Nie lubię rzęs zmazywać, bo mnie to tak później tak oko boli, bo to tak szczypie. Bo to tak szczypie właśnie. Let's go. Ten z Bielendy. Ej, zostało mi tylko dziesięć minut, a ja krem nakładam dopiero. Ogólnie boję się, że przez to, że będę nagrywać filmiki na YouTube, nie starczy mi miejsca na telefonie, bo na przykład ten filmik już ma pięć minut i trzydzieści sekund. Ale w ogóle patrzcie, jaki matching moje paznokcie i to. Zaczynamy oczywiście od brwi szybciutko. Zawsze tak zaczesuję do góry, a później tak siup. Pokażę Wam. Tak do góry. Mm, śliczne to jest. A później po prostu tak siup. Ja bardziej lubię tą brew od tej. To jest po prostu slay, a ta jest mega nie slay. Takie złe vibes mi daje. Maskary nie daję na trening, bo by mi się cała um, rozmyła X D. Ale mój paznokieć jest ohydny. Różu nie dajemy, bo i tak pewnie będę czerwony jak jakiś burak, więc jakby slay. Kredeczkę, bo ja uwielbiam kredkę dawać. Ona tak ładnie podkreśla zawsze moje rzęsy. Przed i później po. Przed i po. Voila! Teraz ostatnia rzecz to mamy oczywiście perfum, żeby nie śmierdzieć. I rozczesujemy włoski. Robiona fryzura na trening to jest po prostu kucyk X D. Wy pewnie myślicie, że ja tu za chwilę wyskoczę z jakimś kurde dobierańcem, ale nie. Kucyk tylko. Widzicie, jakie śliczne? Najlepsze gumy ever, chociaż też mega lubię Airways. Mgiełkę.
Bierzemy Juicy Bomba. Przygotujcie ze mną torbę. Płyn dezynfekujący. Szczotkę do włosów. Coś, co mi rozplątuje włosy. Dzisiaj sobie chyba wezmę właśnie sześćdziesiąt ósemeczkę. Mamy szare. Patrzcie, jakie one są śliczne. Tylko ja umiem się jarać skarpetkami, okej? Piciu zrobione. Bierzemy buty. Tak się prezentuje cały outfit. Nie wzięłam na zmianę koszulki. Fryzura jest dead, ale nie są takie czerwone jak zawsze, więc mnie kostka boli, więc słabo. Moja mama mi kupiła Oshi, jej! Uwielbiam Oshi. Właśnie idę się myć i mama mi kupiła nową piżamę, więc dziękuję bardzo. Koszuleczkę Friends. Spodnie. Akurat moje włoski, więc zobaczycie mój cały hair care routine. Duża jest ta piżama. I włosy już umyte. Moje włosy się teraz suszą, a ja sobie robię chemię. Powtarzam. No, widzimy się tutaj przy mojej toaletce i teraz będziemy sobie rozczesywać moje włosy i dawać na nie odżywkę. To jest moja ulubiona odżywka, mega ją polecam, jest po prostu idealna, kocham ją. Spędźcie ze mną południe. Przerodziło się tak trochę na spędźcie ze mną południe i wieczór, bo jest już dwudziesta. W telefonie mamy, bo na moim też nawet na Instagramie nie mogę nagrywać, bo nie ma miejsca w ogóle. Będziecie mieć lepszą jakość niż zawsze, bo używam mojej mamy telefon. Tonik. W ogóle muszę zmazać paznokcie jeszcze dzisiaj. Krem pod oczy też znowu z Ziai. W ogóle ja mam tyle rzeczy z Ziai. W ogóle napiszcie w komentarzu, bo nie mam zielonego pojęcia, co zrobić, bo moja mama kupiła sobie nowy telefon. Ja mogę dostać jej telefon, e, trzynastkę Pro Max, ale właśnie kupiła sobie nowy, a ja mam teraz jedenastkę. Nie mam pojęcia, czy zostawić sobie jedenastkę, czy wziąć tą trzynastkę. Tylko właśnie to jest jakby ten aparat i to jest właśnie taki telefon szaro-czarny. Nie wiem, czy zostawić tamten aparat. Moją jedenastkę. Tu też chodzi o to, że trzynastka ma o wiele lepszą kamerę niż jedenastka oczywiście. No a przed chwilą użyłam tego serum z Biogma, nawilżające. W ogóle dziękuję bardzo za dwieście obserwujących. Mój brat tam siedzi, więc nie zwracajcie uwagi na niego. A teraz ja sobie daję Laneige. O tym. Ile już tego zużyłam? Mam to już dziewięć miesięcy. Patrzcie, ile ja tego użyłam. Ale nie schodzi.
Dzisiaj się smaruję bals- tym balsamem, bo uwielbiam go. Tutaj pozostałości, więc bierzemy sobie. Teraz na drugą rękę. Teraz rozczesujemy znowu włosy. I idziemy robić angielski i historię. Muszę iść zmyć paznokcie, więc idę po zmywacz. Idę już spać i mam nadzieję, że dobrze nauczyłam się chemii, bo jutro jest sprawdzian. Ale no, obserwujcie mnie, bo to jest mój pierwszy filmik na YouTubie. Pa!